Hej, mam na imię Natalia i mam 20 lat, pochodzę z Radomia. Na co dzień jestem doradcą do spraw żywienia, a paznokciami hobbystycznie zajmuję się od 4 lat. Doradca do spraw żywienia. A to ciekawe, czyli dietetyk, tak? Coś w tym stylu? Fajne. Kurde, moim zdaniem każdy człowiek powinien mieć takiego doradcę. No bo wiemy, że każdy z nas jest inny i nie ma tak, że wszystko jest jedna dieta, która wszystkim będzie pasować, nie? To jest bardzo ciekawe. Jest takie fajne powiedzenie, kurde, którego sobie nie przypomnę, że jedzenie jest lekarstwem, tam coś było w tym stylu, w tym powiedzeniu, ale nie chciałabym go zepsuć, tego powiedzenia, więc lećmy dalej. Jestem osobą, która uczy się sama z filmików na YouTubie i poradników Indigo. Wiele mi pomogły. Na wstępie chciałabym też zaznaczyć, że robię paznokcie tylko rodzinie i bliskim, znajomym, ponieważ nie mam dużo wolnego czasu przez pracę i studia. Pomimo tego, że robię paznokcie małej ilości osób, narzędzia są sterylizowane. Nawet jakbyś tylko jednej osobie oprócz siebie robiła paznokcie, to też muszą być sterylizowane. No. I wyjałowione u pobliskiego mi studia tatuażu. Paznokcie zostały zrobione 6 stycznia i był to mój pierwszy raz z migdałem rosyjskim. Skórki zostały opracowane narzędziami ze Stalexa oraz płynem zmiękczającym skórki, aby było łatwiej. Myślę, że tyle wystarczy z opisu i zapraszam do chłostania mojej pracy. Bardzo chętnie dowiem się, co mogłabym poprawić. Pozdrawiam gorąco całą ekipę quloo. Dziękuję i wzajemnie oczywiście. W imieniu całej ekipy quloo. Dobra. Całkiem, całkiem, całkiem dobrze wygląda ten migdał. No tu za dużo niestety już nie widać. Oprócz tego, że bardzo ten mały, nie wiem co się stało, ale w tym małym pazurze bardzo opada krawędź dolna. On gdzieś tak powinien wyglądać. A tu mamy, o, tak powinien wyglądać, a tu mamy dość opadnięty, bo tak, tu jest ładnie prosto, tu jest ładnie prosto, tu nie wiemy, a tu tak jakoś opadło, więc tu coś nie pykło w tym jednym, ale to jest jeszcze, to jest akurat do uratowania nawet już po skończeniu stylizacji, bo to wystarczy po prostu wziąć pilnikiem, ładnie tutaj od spodu skorygować, tak? Oczywiście jeszcze potem, jak już korygujesz krawędzie dolne, to już od spodu też musisz, a właściwie od wewnątrz krzywą C poprawić. Czasami się pojawia jakaś taka grubość, którą trzeba skorygować. Są troszeczkę nierówne i są troszeczkę niesymetryczne te pazury. Każdy jest inny. Ale jak na pierwszego rosyjskiego migdała bez kursu, bez wiedzy tego, jak mają grzbiety iść, jak to podcięcie ma wyglądać, jak krawędzie dolne mają wyglądać, Gdzie umieścić apex, jak umieścić apex, jak podłożyć szablon, to też nie jest najgorzej. Jak tak totalnie na czuja robiąc pazury, no nie ma się czego innego też spodziewać za bardzo. Bardzo by mi było miło, gdybyś sobie zapewniła miejsce, gdzie wszystkie te produkty będą w czystym na przykład pudełku, żeby tam, gdzie wiesz, pracujesz, czyli klawiatura, tam komputer, żeby tam nie układać tych produktów, tylko w jakimś jednym czystym miejscu i mieć jakiś swój jeden blacik, na którym robisz pazury, bo żeby było czysto, tak, dezynfekuj go sobie, bo teraz to tak trochę jestem przerażona. Tak, wolne brzegi mogą być troszeczkę cieńsze, bo troszeczkę są takie multkowate i coś się tu podziało, że też troszkę jest multka, ale tylko w tym jednym paznokciu i taka drobnostka, to jest po prostu niedopiłowana zewnętrzna krzywa C. W każdym razie no, jest potencjał tutaj, jak na totalnie nie wiedząc, jak ten migdał ma wyglądać, osobę, która go zrobiła jednak, nie ma tutaj jakiejś tragedii. Jest potencjał, warto się szkolić w twoim przypadku, bo w każdym przypadku warto się szkolić. Wiem, że nie robisz wielu osobom paznokci, jednak no też czego oczekiwałaś, jak zrobiłaś migdała? Szkolenia z migdała rosyjskiego nie przeszłaś, zrobiłaś go i co ja mam ci powiedzieć? O, super! No są błędy, bo są, ale też nie wiem, jak wyglądają twoje standardowe stylizacje, więc no zostańmy na tym, że jak doszkolisz się z migdała rosyjskiego, to wróć. To wróć i zrób jeszcze raz. O. Ewentualnie wrzuć do chłosty jakieś takie salonowe stylizacje. A ja lecę dalej.